Czym różnią się od siebie spójniki aber i sondern? Oba można tłumaczyć tak samo jako wyraz ale, ale nie można ich stosować wymiennie. Najlepiej to będzie widać na przykładach. Przykład numer 1. Ich gehe heute Skifahren, aber Kasia bleibt im Hotel. Ja idę dzisiaj pojeździć na nartach, ale Kasia zostaje w hotelu. Drugi przykład z spójnikiem sondern. Ich gehe heute nicht Skifahren, sondern ich bleibe im Hotel. Ja nie idę dzisiaj pojeździć na nartach, ale zostaję w hotelu. Jeżeli chodzi o tłumaczenie, to tutaj trzeba pamiętać zawsze o tym, żeby być w zgodzie ze stylistyką języka polskiego, bo te wyrazy można tłumaczyć troszeczkę inaczej. Tutaj akurat wykorzystałam specjalnie dwa razy to samo tłumaczenie ale, ale tam pasowałoby również lecz, tylko, czyli ja nie idę dzisiaj jeździć na nartach, tylko zostaję w hotelu. No ale dobrze, chodzi tutaj o to, kiedy właściwie mogę użyć jednego, a kiedy drugiego. A więc aber stosujemy wtedy, gdy łączymy dwie kontrastujące ze sobą informacje, ale obie są prawdziwe, to znaczy obie znajdą zastosowanie, odzwierciedlenie w rzeczywistości. Ja pójdę na narty, a Kasia zostaje w hotelu. Jeżeli chodzi o sondern, to łączymy również dwie kontrastujące informacje, ale tylko jedna z nich znajdzie odzwierciedlenie w rzeczywistości, ponieważ pierwsza użyta jest z przeczeniem. Ja nie idę na narty, lecz zostaję w hotelu. Więcej o spójnikach z grupy ADUSO, czyli aber, denn, und, sondern, oder, a więc tych, które łączą dwie informacje w szyku prostym, czyli podmiot, orzeczenie i reszta, w animacji, którą przygotowałam. Zapraszam na nią teraz serdecznie. Proszę pamiętać o pobraniu i wypełnieniu ćwiczeń. Tam są również odpowiedzi, więc będzie można się od razu sprawdzić. A ja nazywam się Sabina Chojnowska i od wielu lat zajmuję się nauczaniem języka niemieckiego i teraz właśnie zapraszam na taką lekcję. Jeżeli to nagranie wniesie coś pozytywnego w Twoje życie, jeśli chodzi o naukę języka niemieckiego, to podnieś proszę łapkę w górę, a jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co tutaj zamieszczam, to rozwiązaniem jest subskrypcja kanału Oswajam Niemiecki. Jeszcze raz zapraszam na film. Ich wünsche viel Erfolg beim Deutschlernen und bis demnächst. Tschüss.
Spójniki ADUSO to krok milowy do uzyskania większej pewności siebie w komunikacji w języku niemieckim. Skrót ADUSO powstał od pierwszych liter spójników aber, denn, und, sondern, oder.
O ich znaczeniu już za chwilę. A teraz chcę podkreślić, że cechą charakterystyczną zdań, które są niejako doklejone po tych spójnikach, jest to, że są one w szyku prostym. To znaczy, że zaraz po spójniku jest podmiot, potem jest orzeczenie i reszta informacji z tego zdania. Przykład. Ich lerne Deutsch und ich lerne Englisch. Ja uczę się niemieckiego i ja uczę się angielskiego. Drugi przykład. Tomek zieht sich warm an und Tomek geht spazieren. Tomek ubiera się ciepło i Tomek idzie na spacer. Oczywiście, jeżeli w zdaniu po spójniku podmiot i orzeczenie są takie same, można je opuścić. Wtedy zdanie brzmi o wiele bardziej naturalnie. Zobaczmy.
Katrin wohnt in Dortmund, aber kommt aus Polen. Katrin mieszka w Dortmundzie, ale pochodzi z Polski.
Ich lerne Deutsch und Englisch. Uczę się niemieckiego i angielskiego. A drugie zdanie. Tomek zieht sich warm an und geht spazieren. Tomek ciepło się ubiera i idzie na spacer. Ze względu na tą prostotę spójniki z grupy ADUSO są idealne, żeby rozwinąć swoje umiejętności komunikacyjne. Pozwalają skupić się na przekazie, na treści, a nie na zasadach konstrukcji zdania. Poza tym te spójniki są świetnym fundamentem do tego, żeby wprowadzić bardziej złożone konstrukcje, na przykład ze spójnikiem weil albo dass, ale o tym też w innych odcinkach. Przyjrzyjmy się dokładniej ich znaczeniu i kontekstach, w których mogą zostać użyte. Spójnik und w języku niemieckim oznacza i oraz a. Jest używany w zdaniach, aby łączyć ze sobą dwie lub więcej rzeczy, idei lub działań w sposób współrzędny. Co to znaczy? Że und łączy części, które są równoważne, to znaczy żadna z nich nie jest zależna od drugiej i mogą występować osobno. Przykład. Ich habe einen Hund und ich habe eine Katze. I zgodnie z zasadą pomijania podmiotu i orzeczenia, które się powtarzają, zdanie to brzmi o wiele bardziej naturalnie, gdy pozbędziemy się tych powtarzających się części, mianowicie ich habe einen Hund und eine Katze. Mam psa i kota. Drugie zdanie. Ich habe einen Hund und Katrin hat eine Katze. Tutaj powtarza się tylko orzeczenie. W związku z tym po uproszczeniu to zdanie będzie wyglądało następująco. Ich habe einen Hund und Katrin eine Katze. Kolejny przykład. Wir gehen ins Kino und ihr geht ins Theater. Jest to znowu przykład, w którym powtarza się tylko orzeczenie. W związku z tym po uproszczeniu wir gehen ins Kino und ihr ins Theater. My idziemy do kina, a wy do teatru.
W logice matematycznej und odpowiada logicznej operacji koniunkcji, co oznacza, że oba połączone warunki muszą być prawdziwe. Spójnik oder oznacza albo lub i służy do łączenia alternatyw lub opcji w zdaniu. To znaczy to, że przynajmniej jedna z opcji jest prawdziwa, a nie muszą być obie czy wszystkie spełnione, połączone tym spójnikiem. Spójnik oder jest używany zarówno w pytaniach, jak i zdaniach twierdzących. Przykłady jego zastosowania, gdy chodzi o wybór, o alternatywę. Du kannst Tee oder Kaffee bekommen. Ty możesz otrzymać, dostać herbatę albo kawę. Tutaj wybór ogranicza się do jednego z dwóch napojów. Drugi przykład. Du kannst mit dem Bus oder mit dem Fahrrad fahren. Możesz jechać autobusem albo rowerem. Lub przykład. Wir können ins Kino gehen oder zu Hause bleiben. Możemy iść do kina lub zostać w domu. Obie opcje są możliwe, ale należy podjąć decyzję i wybrać tylko jedną z nich. Zastosowanie spójnika oder w pytaniach, które są propozycjami. Ponieważ oder jest spójnikiem współrzędnym, co oznacza, że nie zmienia szyku zdania, oba zdania połączone tym spójnikiem mają taki sam układ gramatyczny. W związku z tym w pytaniu, które powstaje poprzez inwersję, czyli odwrócenie kolejności, najpierw orzeczenie podmiot, po spójniku oder będzie dokładnie ta sama sytuacja. I wygląda to następująco. Gehen wir ins Kino oder bleiben wir zu Hause? Idziemy do kina, czy zostajemy w domu? Ciekawym zastosowaniem spójnika oder jest pytanie, które po użyciu spójnika oder sugeruje, że mamy to potwierdzić lub zaprzeczyć. Das ist dein Buch. Oder to jest twoja książka, prawda? Spójnik aber oznacza ale, jednak, lecz. Jest używany do wyrażania kontrastu, sprzeczności lub zastrzeżenia w zdaniu. Oba składniki, które są połączone spójnikiem aber, wyrażają zaistniały stan faktyczny. Czyli zaistniało zarówno ich möchte kommen, jak i ich habe keine Zeit, jeśli te dwa zdania połączymy spójnikiem aber. Ich möchte kommen, aber ich habe keine Zeit. Das Wetter ist schön, aber es ist ziemlich kalt. A teraz zdanie z zastrzeżeniem. Du darfst Brigitte besuchen, aber du kommst um 20 Uhr zurück. Wolno ci odwiedzić Brigitte, ale wrócisz do domu o godzinie 20.
Możemy wyraz aber użyć do wzmocnień stylistycznych, na przykład w zdaniu das ist aber teuer, czyli po polsku ale to jest drogie. Es ist aber kalt, ale jest zimno.
Die Couch ist aber bequem, ale ta kanapa jest wygodna.
Spójnik sondern. W przeciwieństwie do aber, mimo że oznacza on prawie to samo, ale, lecz, raczej, tylko, łączy kontrast, z czego w pierwszym zdaniu przed spójnikiem jest używany z przeczeniem. Ich trinke keinen Tee, sondern Kaffee. Ja nie piję herbaty, tylko kawę. Das ist nicht mein Auto, sondern das ist das Auto von meinem Bruder. No i auto można tutaj pominąć, ponieważ powtarza się w jednym i w drugim zdaniu. Po uproszczeniu to zdanie będzie wyglądało w następujący sposób. Das ist nicht mein Auto, sondern von meinem Bruder. Czyli to nie jest mój samochód, tylko mojego brata. Czy trzeci przykład. Wir fahren nicht mit dem Zug, sondern mit dem Auto. Nie jedziemy pociągiem, tylko samochodem. I ostatni ze spójników denn, bo, ponieważ, gdyż, jest używany do wyrażania przyczyny, powodu. Ich bleibe zu Hause, denn, i szyk prosty, es regnet. Zostaję w domu, ponieważ pada deszcz. Er kommt nicht, denn, szyk prosty, er ist krank. On nie przyjdzie, ponieważ jest chory. Ich bin müde, denn ich habe wenig geschlafen. Jestem zmęczony, zmęczona, ponieważ mało spałam, spałem. Podobnym spójnikiem, który wyraża powód, przyczynę, jest weil, ale po tym spójniku należy użyć tak zwanego szyku końcowego i jemu poświęcę osobną część, osobną lekcję. Zatem podsumowując, tworzenie zdań złożonych ze spójnikami ADUSO wymaga znajomości układania zdań w szyku prostym, o czym mówiłam w nagraniu, do którego odnośnik znajduje się tutaj na górze w prawym rogu, i rozumienia znaczenia poszczególnych spójników. Wtedy możemy skutecznie łączyć zdania, nadając im odpowiedni sens i płynność. Wyrażamy bardziej złożone myśli, możemy być też bardziej precyzyjni. To wszystko w tym odcinku. Jeśli dotarliście do tego momentu, to mogę przypuszczać, że materiał jest warty łapki w górę, subskrybowania kanału Oswajam Niemiecki pozwoli na bycie na bieżąco z lekcjami, które tu zamieszczam. Więc jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to zasubskrybuj kanał Oswajam Niemiecki. A ja jak zwykle życzę powodzenia w nauce niemieckiego i do następnego razu. Ich wünsche viel Erfolg beim Deutschlernen und bis demnächst. Tschüss.